Cześć, jestem Aleksandra Nowak z czasopisma Wolność Prawdy. Kolejna edycja Sanatorium Miłości wzbudza ogromne emocje. Fani nie mogą uwierzyć, że produkcja tak dobrała uczestników i już spekulują, że będzie to najlepszy sezon w historii programu. To nie wszystko. Nie obyło się bez kontrowersji, a to za sprawą Edmunda. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Fani randkowego hitu Telewizji Polskiej są pod wrażeniem uczestników i podkreślają, że tym razem produkcja idealnie ich dobrała, stawiając na różnorodność. Widzowie nie mogą uwierzyć, że w pierwszym odcinku wydarzyło się tyle zabawnych sytuacji i widać, że uczestnicy chcą się bawić i korzystać z życia. Ogromne emocje wzbudził jeden z uczestników. Chodzi o Edmunda, to zdecydowanie najbardziej wysportowany uczestnik w historii programu. Fani Sanatorium Miłości zwracają uwagę na jedno. Fani Sanatorium Miłości oceniają siódmy sezon programu drugiego marca ruszył kolejny sezon programu Sanatorium Miłości. Pierwszy odcinek siódmej edycji randkowego hitu T V P dla seniorów spotkał się z bardzo ciepłym przyjęciem widzów. Internauci podkreślają, że jeszcze w żadnej edycji nie było tyle zabawnych sytuacji, a ten sezon zapowiada się niezwykle ciekawie. Widzowie z pewnością będą śledzić losy uczestników i zastanawiać się, czy seniorzy znajdą bratnią duszę. W Sanatorium Miłości nie brakuje charakterystycznych uczestników, o których już jest głośno, a zostali nimi Edmund, kulturysta i Bogdan, który otwarcie chwali się swoimi miłosnymi podbojami. Wczorajszy obejrzałam z uśmiechem od ucha do ucha. O matulu, ile pozytywnych, radosnych ludzi, ich chęć brania od życia i wyciśnięcia z niego do cna mówi tylko jedno. Życie to taki podarek na chwilkę. No ta edycja powali poprzednie. Jeszcze tak się nie uśmiałam. Co jedno to lepsze, panowie i panie. Będzie się działo, uczestnicy lepiej dobrani niż w poprzednich edycjach. Edmund konkretny, Marek Gaduła, Zdzisiek spokojny. Kim jest Edmund z Sanatorium Miłości? Edmund, siedemdziesięciopięcioletni uczestnik siódmej edycji programu Sanatorium Miłości, to postać, której trudno nie zauważyć.
Jego imponująca muskulatura i świetna forma fizyczna wyróżniają go na tle innych seniorów. Mieszkaniec Żagania od lat poświęca się kulturystyce i sportom siłowym, a jego sylwetka mogłaby zawstydzić niejednego młodszego mężczyznę. Swoją sportową pasję rozwijał przez dekady, konsekwentnie budując formę i dbając o zdrowy styl życia. Edmund to nie tylko pasjonat sportu, ale także utytułowany zawodnik. Może poszczycić się wieloma osiągnięciami na arenie międzynarodowej. Kilkukrotnie zdobywał tytuły Mistrza Świata i Europy w podnoszeniu ciężarów. Na swoim koncie ma też rekord Guinnessa z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, kiedy wycisnął na ławeczce pięćdziesięciokilogramową sztangę ponad dziesięć tysięcy razy. Edmund z Sanatorium Miłości wywołał skraje emocje. Teraz Edmund postanowił spróbować swoich sił w Sanatorium Miłości, wierząc, że w programie spotka kobietę, która doceni jego pasję i aktywny tryb życia. Już w pierwszym odcinku uczestnik pokazał, że lubi być w centrum uwagi i na każdym kroku eksponuje swoją imponującą muskulaturę. To zwróciło uwagę widzów i okazuje się, że niekoniecznie im się podoba, a Edmund wywołuje spore kontrowersje swoją postawą. Niektórzy internauci sugerują, że jest zakochany, ale w sobie. Będziecie oglądać najnowszy sezon Sanatorium Miłości?
Nie zapomnij zasubskrybować.